Jako dziecko, kiedy zbliżały się urodziny czy święta, wiadomo było, że dostaniemy prezenty, tak? Ja czy chociażby mój brat, więc od dziecka starałem się zawsze te prezenty znaleźć, tak? Więc już od dziecka wiedziałem, że chcę zajmować się wykrywaniem czegoś, tak? Ale z biegiem rozwoju, z biegiem dalszego kształcenia się, czyli skończenia prawa, następnie zajmowania się kryminalistyką i kryminologią, wykryłem w sobie powołanie do identyfikacji sprawców przestępstw. Więc od dziecka tak naprawdę chciałem się zajmować wykrywaniem. Czyli niejako od prezentów człowiek przeszedł do identyfikacji sprawców przestępstw. Stąd też między innymi moje kwalifikacje ku temu, aby móc wykonywać badania na poligrafie. Jeżeli chodzi o film, to ciężko mi wybrać dokładny tytuł, który przypadł mi do gustu, ale generalnie uwielbiam kryminały, również na ekranie, nie tylko w papierze. Jeżeli zaś chodzi o muzykę, to z całą stanowczością mogę stwierdzić, że jest to rock and roll. Led Zeppelin, Deep Purple czy Whitesnake, więc rock and roll jest w mojej duszy. Za 10 lat widzę się nadal na uczelni i to na Wyższej Szkole Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach, gdzie będę mógł zarażać studentów swoją pasją, pasją do kryminalistyki i kryminologii.